Główną innowacją w projekcie Produkcja lodów naturalnych i sorbetów dla diabetyków jest opracowanie całej technologii wytworzenia lodów tylko i wyłącznie z naturalnych składników, których cukier biały zastąpiono cukrem brzozowym. W ramach tego opracowaliśmy proces pasteryzacji i proces frezowania, które różnią się znacząco, jeżeli chodzi o parametry techniczne, tak by ten proces umożliwiał otrzymanie lodów, które będą identyczne w smaku, w wyglądzie, jak lody zawierające cukier.
Fundusze europejskie w znaczącej mierze pomogły nam zrealizować nasz tutaj pomysł i stworzyć lody zero procent cukru, ponieważ bez nich na pewno te prace wydłużyłyby się znacznie. Pewnie nie byłoby nas stać na wszystkie badania czy zbudowanie urządzeń.
Tego produktu nie można otrzymać, nie zmieniając procesu produkcyjnego. Tych lodów nie można wytworzyć, stosując typowe urządzenia do produkcji lodów, nawet lodów naturalnych. Stąd też musieliśmy od początku przeanalizować, co w tym procesie się zmienia z uwagi na zastąpienie cukru inną substancją i tak dostosować urządzenia, by możliwe właśnie było przeprowadzenie całego procesu i uzyskanie lodów, które niczym się nie będą różnić od lodów zawierających cukier.
Nam udało stworzyć się jak do tej pory lody waniliowe, czekoladowe, truskawkowe, bez cukru.
Projekt współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach programu Inteligentny Rozwój.